Moi drodzy, jednym z poważniejszych problemów, jaki moim zdaniem pojawi się w krajowym systemie faktur dla takiego klasycznego, zwykłego przedsiębiorcy, będzie brak możliwości wystawienia faktury z datą tak naprawdę inną niż dzisiejsza. Pomijam pewne sytuacje wyjątkowe. Zasadniczo, jeżeli dzisiaj kontrahent Ci powie, słuchaj, wystaw mi fakturę, ale jeszcze z datą z zeszłego miesiąca, bo chciałbym odliczyć V A T od tej faktury w deklaracji, którą zaraz złożę za miesiąc ubiegły, to dzisiaj generalnie jest to możliwe. W dobie K S E F-u taka sytuacja nie będzie możliwa, dlatego że dla celów V A T-u datą wystawienia faktury będzie data, w której przedsiębiorca wysłał ją na serwery rządowe do krajowego systemu e-faktur, a nie wystawił w programie fakturowym. Więc zwróćcie na to, moi drodzy, uwagę, jeżeli będziecie wystawiać faktury z opóźnieniem, czy będziecie chcieli iść kontrahentowi na rękę i wpisać datę wsteczną, to niestety nie będzie to możliwe. Pozdrawiam cieplutko.